Ta adaptacja spełniła moje oczekiwania, z tym, że oczekiwałam, że mi się nie spodoba. Czasami poznajemy czyjąś twórczość na tyle, że gdy później ta osoba zabiera się za jakąś znaną historię, to wiemy, czego możemy się spodziewać. Gdy dowiedziałam się, że Guillermo del Toro będzie adaptował Frankensteina, to spodziewałam się, że ten film mi się spodoba i się nie pomyliłam. Odwrotną reakcję miałam na Frankensteina Junjiego Ito. Jest to tak naprawdę zbiór kilku historii i adaptacja Frankensteina jest jedną z nich, jest też niesamowicie krótka, więc możemy się spodziewać, że autor trochę powierzchownie potraktował niektóre elementy. Junji Ito w swoich historiach bardzo lubi karać postaci za przekroczenie pewnych granic moralnych. We Frankensteinie trochę spłyca to morał całej historii. Wiktor jest tutaj ofiarą własnego dzieła, bezsilnym na jego żądania, przez co cały ten dylemat, kto jest prawdziwym potworem, przestaje istnieć. Nie chcę, żebyście myśleli, że to jakieś rozczarowanie. Ta adaptacja spełniła moje oczekiwania, z tym, że oczekiwałam, że mi się nie spodoba. W tym tomiku są lepsze historie i dla nich warto go sprawdzić, a jeśli wy czytaliście Frankensteina, to możecie podzielić się swoimi opiniami w komentarzach.